Macie czy woda? Tak? A jaką chcesz? Tak? Kochani, dobra, słuchajcie, kto z Was chodzi na jogę w parku albo był na moich zajęciach? Tak, to zapraszam. Trochę.
I
Później popatrzę, jak to wygląda teraz.
Tylko trzeba tak średnio
To przejdziemy sobie teraz do jogi. I jeżeli chodzi o jogę, wiecie co, to ja jestem takim trochę dinozaurem. W tym sensie, że zaczęłam ćwiczyć grubo ponad 24 lata temu. Gdzieś tak 24 lata temu. I joga wtedy miała status bardzo, bardzo niszowy w Polsce. Ja zaczęłam ją ćwiczyć zresztą w Stanach. I w Polsce to było coś takiego dziwnego, egzotycznego. Nie było szkół jogi, trochę było w Warszawie. I raczej ćwiczyło się z książek. Rodzice niektórych z Was pewnie, albo niektórych z Was ćwiczyli z książek. Albo to było coś takiego bardziej mogło się kojarzyć z fakirami, z tam, gdzie trzeba gdzieś jechać w Himalaje, daleko, jakiegoś mistrza znaleźć tajemniczego. Ten mistrz cię wybierze i w ogóle, tak? Joga od kilku dobrych lat weszła do mainstreamu z różnych powodów. Jednym z takich powodów było ustalenie Międzynarodowego Dnia Jogi. W tym roku Dzień Jogi już miał miejsce, wydaje mi się, że dziewiąty raz. I ten dzień, Międzynarodowy Dzień Jogi, w ogóle joga tak jakby przez UNESCO została zaliczona na poczet takiego kulturowej spuścizny Indii. No i tak jakby ten status bardzo, bardzo wzrósł. Pojawił się też film z Madonną i tak jakby, no joga stała się coraz bardziej popularna, więc jest coraz więcej szkół i bardziej z takiej powiedzmy niszowej, nie powiedziałabym dyscypliny, joga to nie jest sport, stała się tak bardzo łatwo dostępna. Dawno, dawno temu było też tak, że do jogi było bardzo trudno zostać dopuszczonym i na ogół to było tak, że trzeba było zasłużyć, żeby jakiś mistrz przyjął ciebie na swojego ucznia.
To jeszcze u mnie.
Tak. I ten mistrz na ogół zniechęcał, tak, próbował zabić ucznia. Są takie opowieści o świętym Jogini Tybetu, który się nazywał Milarepa i jego mistrz regularnie próbował go zrzucić ze skały, tam zabijał go w dół. On tam musiał mu sprzątać kible przez 20 lat.
Serio?
Tak. I dopiero wtedy tak kto wytrzymał, został dopuszczany do takich <laughs> bardzo, bardzo solidnych nauk, ale to też mówi nam o tym, że tak naprawdę jest taka joga bardzo, bardzo popularna i to jest joga trochę taka związana powiedzmy wellness, tam zdrowy kręgosłup, lepiej się I to jest w tym momencie większość jednak takich trendów związanych z jogą na zachodzie. Natomiast my nadal mamy bardzo małe pojęcie i bardzo mały dostęp dotyczący tego, jak joga funkcjonuje w Indiach. Ona bardzo często jest bardzo sekretna. Przede wszystkim zawsze, <laughs> przepraszam, jest jakiś... Nie, to jest okej. Zawsze jest jakiś mistrz i tego mistrza prawdziwego bardzo trudno jest znaleźć. I to jest też zresztą taki jeden z takich mitów o jodze, że ja też przechodziłam ten etap, że marzyłam, żeby znaleźć guru, ten guru, Boże, on mi powie, jak ja mam żyć, w końcu będę wiedziała. I potem na ogół takim mistrzem następuje bardzo duże rozczarowanie i ono jest strasznie bolesne. I to akurat jest plus tego, jak joga funkcjonuje na zachodzie, że nauczyciel jogi tutaj jest traktowany bardziej jako profesjonalista, który tak no idealnie, żeby jeździł do Indii, żeby miał swojego nauczyciela, żeby miał praktykę własną. To już tak jakby joga jest stylem życia. Czyli ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego. Powiedzmy tak, ja jestem nauczycielką jogi od kilkunastu lat, no ale w ogóle, że tak, że nauczyciel jogi może się napić w jakimś barze. <laughs> No way, tak? Joga raczej wspiera czysty umysł, też takim fundamentem jogi jest ahimsa i to jest niekrzywdzenie. Dlatego na początku tak jakby przychodzimy na jogę z różnych powodów. Czasami może być tak, że tak bolą nas plecy, jesteśmy w depresji, ktoś tam się rozwodzi, ktoś tam ma bardzo dużo stresu w pracy, albo może, nie wiem, joga jest modna, a może są zajęcia w Pałacu Branickich, a to <laughs> może coś, co tam jest, prawda? Tak, jest niewielka grupka szczęśliwców, którzy przychodzą na jogę, a bo może jeszcze coś ciekawszego jest w życiu. Na ogół przychodzimy na jogę, bo bardzo cierpimy z różnych powodów. I też joga w tym sensie i w tym celu została stworzona. I joga została stworzona, żeby uwalniać cierpienia i to cierpienie może być na różnym poziomie. Więc teraz tak jak tutaj siedzimy, każdy i tak wygląda <laughs> ładnie, spokojnie, natomiast tak możemy sobie przekontemplować, co się stało, że joga na przykład przyciągnęła mnie. Tak, to może być jakaś na przykład samotność, odizolowanie. Wiem, że dla wielu osób to, że oni na przykład przyjdą w tą sobotę rano na jogę w parku, to jest po prostu taki przełom życiowy, w ogóle wyjść z domu, jeszcze samemu, tak, na ogół czasami jeszcze rodzina to umiera, co ty robisz, wyśmieją cię, <laughs> tak, albo nie dasz rady, coś tam, coś tam, weź lepiej zostań tutaj, na obiad gotuj dla całej rodziny.
Rozłożenie maty albo koca i też tak jakby zrzucenie z siebie takiego i takiej maski, ale też jakiegoś takiego, wiecie, my bardzo dużo, szczególnie tutaj, my w całym ciele mamy bardzo dużo napięć i poprzez praktykę jogi powoli sobie ten pancerz zrzucamy i nagle się okazuje, że świat jest bardziej przyjazny, że my mamy lepszy kontakt z samym sobą, że ciało boli mniej i generalnie mniej przeszkadza, a bardziej wspiera, czyli daje większą sprawność, wolność od bólu, pojawia się też lekkość, radość życia i taka regularna praktyka jogi jest troszeczkę jak taka higiena fizyczno-emocjonalno-umysłowo-duchowa. Ona tak naprawdę, my pracujemy na bardzo wielu poziomach ze sobą i w ogóle samo słowo joga ma bardzo wiele znaczeń. Jednym z tych znaczeń to jest unia, zjednoczenie albo jedność. Czyli zaczynamy od tego, że my jednoczymy się ze sobą, czyli z naszą historią. Coś tam trzeba wybaczyć, coś tam trzeba uwolnić. Najwięcej na ogół to trzeba wybaczyć sobie na różnych poziomach, albo przestać tam, nie wiem, że no w przedszkolu ten i ten zrobił mi to i to i to jest moja trauma i nadal pamiętam, że dzieci się ze mną nie bawiły i tam, <laughs> wiecie, to też uwalniamy historie, które już nie są generalnie potrzebne i nie zasilają naszego życia, ale też no, bardzo mocno integrujemy się i dlatego w pewnym sensie joga jest trochę taka anarchistyczna, że ludzie, którzy mają głęboki kontakt z samym sobą, czują własne ciało, czują, co to ciało tak mówi im, czyli na przykład wchodzę do jakiegoś pomieszczenia i czuję się spięta, czuję moje ciało, tak? To sobie analizuję. Czy ja jestem spięta, bo moje ciało wysyła mi sygnał, że to nie są moi ludzie, to nie są moje kręgi, to nie jest moje plemię i to jest okej, tak? Bo trzeba szukać swoich. A czy może jestem spięta, bo sama się nakręciłam, że coś tam, coś tam, prawda? Ale tego ciała warto też słuchać i po prostu tak, to jest od razu taka, powiedzmy, diagnoza tego, czy jestem w miejscu, które mnie ciągnie do góry i gdzie mogę się rozluźnić, czy jestem w takim miejscu, gdzie w sztywnym jakimś tam siedzę z tym skinieniem, <laughs> nie powiem gdzie, tak, i udaję, że się fajnie bawię, a gdzie tak naprawdę to jakoś nie za bardzo, prawda? Mimo tego, że tam się uśmiecham. Więc to jest to.
Mam nadzieję, że tak nie jest tutaj.
Nie. Nie, przyszłabym w żakiecie i tak, nie no, żartuję. Okej. Więc tak jakby zaczynamy od siebie, ale potem joga też pomaga nam tworzyć zupełnie inne relacje z ludźmi, ale też Jeżeli tak jakby wejdziemy głęboko w jogę, bo każdy wchodzi na tyle, ile mu potrzeba, tak? I są czasami osoby, które po prostu, nie wiem, 2 razy w tygodniu, jako forma tam może takiej trochę głębszej aktywności fizycznej, super, tak? Ale może być tak, że też joga działa poza tak jakby naszą kontrolą i nagle zaczynamy, tak jakby ciało samo zaczyna odrzucać rzeczy, które nam nie służą. Na przykład różne nawyki. Są nawet takie cuda, że osoba po pierwszych zajęciach jogi przestała palić papierosy, to jogin, tak? Albo na przykład tak, i im głębiej wchodzimy, tym w pewnym momencie jest taki kryzys i to jest też takie przewartościowanie wszystkiego. Na przykład okazuje się tak, że te znajomości to nie są prawdziwe znajomości i wtedy jest przetasowanie w kręgach znajomych. W pismach jogicznych też mówi się o tym, że generalnie <laughs> jogin powinien żyć sam w swojej pustelni 2 metry na metr. Tak, to wiecie, to są teksty.
Zaraz będzie herbaciany.
<laughs> No tak, dokładnie, herbaciane.
Też taki był
Tak, ale to jednak też mówi o tym, że jak wchodzimy głęboko w jogę i w głęboki kontakt z samym sobą, to tych bodźców zewnętrznych i takich stymulantów, które nie są prawdziwe, które na przykład odciągają nas od naszej prawdziwej natury, one nie są nam aż tak potrzebne. Czyli na przykład zamiast, powiedzmy, nie wiem, zakupów w centrum handlowym, ty wybierzesz spacer do lasu, tak? Bo to jest bardziej prawdziwe, to sprowadza cię do twojej bardziej autentycznej natury i to nie jest też jakąś tam stratą energetyczną. Też zupełnie inaczej zaczynamy zarządzać swoją energią. I czasami te wybory mogą być trudne dla innych, ale też trudne na przykład dla nas, dlatego że tak, był taki mistrz, bardzo, bardzo tajemniczy, on żył w IV, V wieku naszej ery, nazywał się Patanjali, ma piękną historię i on stworzył podwaliny jogi klasycznej, napisał, tak jakby zebrał całą wiedzę dotyczącą jogi w tekst Joga Sutry. Sutry to są takie aforyzmy. No i tam na początku są takie wartości właśnie, które stanowią całkowitą podstawę jogi. I te wartości, one dawno, dawno temu, teraz też, one były po prostu praktyką, tak? Czyli pierwsza to była ahimsa, czyli niekrzywdzenie. To co to oznacza, tak? Nie krzywdzimy siebie. Bo bardzo łatwo jest jakieś tam, wiecie, muchę wypuścić za okno, o tam szanuję, <laughs> coś tam ten. Tak? Ale siebie na przykład swoimi myślami, tym, co ja mówię o sobie, nie wiem, że tam gruba jestem, czy tam każdy tam coś swojego ma. Albo sami sobie dowalamy jakimś naszym wewnętrznym krytykiem, albo nie wiem, chodzimy do pracy, gdzie dzień w dzień tej pracy po prostu nienawidzisz, ale tam chodzisz i siedzisz.
To też jest tak krzywdzenie siebie. No i kiedyś te niekrzywdzenie też było jakiś zestaw różnych praktyk, a osoby, które wcielały je w życie, nie trudno je znaleźć. Na przykład jedną z nich był Mahatma Gandhi, który tak jakby całkowicie no, był w tej ahimsie, to było te takie non-violence i z tego też wyrosły wszystkie ruchy pacyfistyczne, ruch na rzecz czarnych Amerykanów w latach 60. w Stanach Zjednoczonych, pacyfizm, hipisi też bardzo mocno tak czerpali dokładnie z tego, no i w dzisiejszych czasach też. Kolejną z takich wartości jest na przykład satya, prawda, natomiast ta ahimsa zawsze jest nadrzędna. Oznacza to, że jak idę z koleżanką powiedzmy na te zakupy i ona bierze sukienkę, która jest fatalna i wygląda w niej fatalnie i to nie jest jej kolor i to nie tak z 20 lat więcej niż ma, to nie mówię, że aha, teraz ci powiem prawdę, bo ćwiczę jogę, okropnie wyglądasz. Tylko zawsze to niekrzywdzenie jest nadrzędne, czyli a wiesz, przyniosę ci coś innego. I nam <laughs> jest dużo fajnych książek o jodze. Myślę, że to jest dobry moment, tak, wrzucę post w media społecznościowe Jadwinki w podróży. Jeżeli chcecie poczytać dobre książki, to nawet może jutro <laughs> nawet wrzucę, okej? Też poczytać o tym i tak jakby rozszerzyć sobie perspektywę na to, czym jest joga. Nie wiem.
Chętnie poczerpię, to zakupię tutaj do mojej biblioteczki.
<laughs> Dobrze, spoko. Z domu ci oddam też. <laughs> Słuchajcie, czy może macie jakieś pytania dotyczące jogi?
Przyjmę.
Ja mogę gadać i gadać, wiecie, doktorat o jodze napisałam. <laughs> Albo na przykład chcecie się podzielić, nie wiem, jak wam się ćwiczy, jeżeli ćwiczycie, jakie macie efekty, czy was przyciągnęło.
A joga to rozciąganie?
No proszę cię.
Nie. To nie pilates. To coś filozoficznego.
Wiesz co, to zależy, na ile się wejdzie do jogi, ale na pewno nie rozciąganie, a już na poziomie fizycznym to jest i rozciąganie, i wzmacnianie, bo samo rozciąganie to jest bardzo szkodliwe. Trzeba też się wzmacniać, bo tak, kurczę dla stawu, dla kręgosłupa. I to też tak jakby powiedzmy na poziomie takim damsko-męskim dziewczyny na ogół są bardziej rozciągnięte i muszą, przepraszam, budować siłę, na przykład siłę rąk, do balansów na rękach, czy różnych rzeczy. A przepraszam, panowie na ogół są silniejsi. Widać.
I oni muszą się rozciągać i znowu nie lubią bardzo. I dlatego równoważymy tą energię i lunarną, i słoneczną. To jest dokładnie słowo hatha yoga, tak? Czyli ta joga taka na poziomie fizycznym, która pojawiła się w tekstach w średniowieczu indyjskim, gdzie wtedy już filozofowie mówili o tym, że środowisko naturalne jest tak zatrute, <laughs> tak XIV-XV wiek, że ludzie są już daleko od swojej prawdziwej natury, jest tyle toksyn, tyle zanieczyszczeń, że wcześniej joga była medytacją. Tak, w starożytności to była przede wszystkim medytacja. W tekście Yoga Sutry są wymienione tylko 3 asany i to są 3 siady do medytacji. Lotos i takie jeszcze dwie inne. Dopiero w średniowieczu indyjskim zaczęły się pojawiać asany, mowa w pismach o asanach, na przykład w takim tekście Hatha Yoga Pradipika, gdzie właśnie już powiedziano, że środowisko jest tak zanieczyszczone, ludzie są tak stoksyfikowani, że muszą się najpierw zająć wzmacnianiem, oczyszczaniem tego ciała fizycznego, żeby w ogóle do swojej duszy dotrzeć, tak? Bo jest to niemożliwe. <laughs> Nie wiem, czy odpowiedziałam
Odpowiedziałaś, tak.
na pytanie. Natomiast joga znalazła się na zachodzie z powodu jednego takiego nauczyciela. On nazywał się Sri Krishnamacharya. W latach 20. ubiegłego wieku i Maharadża z południowych Indii dał mu piękny pałac w Mysore i powiedział, że tam ma zacząć prowadzić zajęcia jogi. I dla ludzi to był szok, bo po pierwsze joga była w zaniku w XII wieku naszej ery. Na Indie miała miejsce inwazja Mogołów, muzułmanie i oni zniszczyli bardzo dużo różnych linii przekazu, bardzo dużo świątyń. Oni też zbudowali Taj Mahal i te wszystkie takie piękne rzeczy. I później tak jakby kropkę nad i postawili oczywiście chrześcijanie i kampania wschodnioindyjska, czyli tak to już Indie były kolonią brytyjską, którzy tam nawracali i byli przerażeni tym, co zobaczyli. No joga generalnie zrobiła się takim skansenem. Wielu nauczycieli nie żyło już, wiele też nauk zostało zaprzepaszczonych. No i ten właśnie ten Maharadża, który był oświecony, władał kilkunastoma językami, grał na kilkunastu instrumentach i był też bardzo postępowym człowiekiem. W tamtych czasach też Mysore, czyli jego miasto, było światową stolicą kultury. Paryż był na drugim miejscu dopiero. On dał Krishnamacharya ten pałac i ku zgorszeniu wszystkich w tym pałacu właśnie on zaczął prowadzić zajęcia również dla kobiet. I to był szok, bo joga wtedy tak, ona była ukrywana, mówiłam, trzeba było bardzo mocno zasłużyć, żeby stać się uczniem jogi. Wiele lat medytacji, jakiś tam, wiecie, w jaskini, to nie jest nic fajnego, tam jest zimno, przychodzą tygrysy, dzikie zwierzęta pewnie.
I on zaczął nauczać. I wśród jego uczniów znalazły się również kobiety, na przykład żona ambasadora Rosji. Dostała imię duchowe Indra Devi, ona później wyjechała do Stanów i tam rozpowszechniła jogę w latach 50.
Ale spoko, rozumiemy, nie ma problemu.
60. BKS Iyengar, od tego tak wzięła się nazwa jogi Iyengara, oraz Pattabhi Jois, który stworzył tak jakby metodę Ashtanga jogi. I tak jakby oni powoli zaczęli przyjeżdżać, potem też hipisi na początku tak z Beatlesami zaczęli jeździć też w takich poszukiwaniach duchowych. No i potem wydarzyło się powoli, powoli to, co mamy teraz.
Opowiedziałaś, tak.
Opowiedziałam, tak, <laughs> historia jogi w Podlasiu.
Tak myślę, że niektórzy mogą tak myśleć, że po prostu pójdę na jogę, to się trochę porozciągam.
Trochę to i się rozciągają. <laughs> Sama się rozciągam.
No tak.
Tak, ale tam jest...
A dużo młodych dziewczyn, naprawdę dziewczyny, zacznijcie tą przygodę. Naprawdę warto.
Magda, chodzisz cały czas?
Na jogę?
No.
Staram się, ale teraz nie mam na to czasu.
No teraz wiadomo, bo nie ma kiedy.
Tak.
Ale chodziłaś.
Ale chodziłam tak.
Na piękną matę kupiłam sklepiku.
Tak, ale weszłam teraz może taką inną troszeczkę dziedzinę jak slow jogging. Nie wiem, czy mieliście okazję słyszeć. Jest to slow jogging. Czyli to jest takie truchtanie. To jest takie truchtanie w stylu japońskim. W takim stylu.
W miejscu?
Nie, to troszeczkę trzeba się poruszać do przodu. Do widzenia. Cześć. Jeżeli ktoś chciałby o tym się troszeczkę dowiedzieć, to tu jest taka książka mantra i tutaj są takie techniki dotyczące tej sztuki biegania, bo tego trzeba się nauczyć. I jedynym, znaczy nie jedynym, dużo ma plusów, ale taki plus, na który ja lubię, to ma bardzo szybkie spalanie tkanki tłuszczowej. Trzeba po prostu biegać metodą Niko Niko, czyli metodą z uśmiechem, nie, metoda biegania z uśmiechem.
Książka by chciała przeczytać.
Bo przy truchcie nie męczymy się, nie mamy takiej zadyszki. To jest też taki uprawianie sportu chyba dla każdego, a też zalecana dla osób, które są na przykład po chemioterapiach, które po prostu chcą tam dojść do jakiejś tam sprawności. I troszeczkę, może nie odeszłam z jogi tak mocno, ale tak trochę bardziej praktykuję slow jogging. I jest już jedna instruktorka na Podlasie, Supraślu. Jak wpiszecie slow, nie promuję kompletnie, absolutnie, slow jogging Podlasie.
Czemu nie?
Ona co niedzielę ma, ostatnio widziałam jej post, ma darmowe bieganie wspólne. Chyba, nie wiem, od Supraśli, tak, o 18:00. Slow Jogging Podlasie. Więc to jest taka sport, taka dziedzina, w którą ja teraz weszłam, trochę odchodząc niestety od jogi,
Ale jesteś nadal joginką z duszy.
ale jestem, dokładnie tak. Ale praktykuję w domu. Takie jogo rozciąganie. <laughs> Dlatego się zapytałam o to.
Wyparłam.
Wyparłaś się.
Słuchajcie, czy wy lubicie plotki?
Lubimy.
Dobrze, to słuchajcie, plotki, plotki, tak, plotki są takie. Zostały dwa zajęcia z cyklu Joga na wakacjach w ogrodach Pałacu Branickich, ale nasz wspaniały wiceprezydent wpadł na wspaniały pomysł, że w Białymstoku pobijemy rekord na największą lekcję jogi w Polsce. Wyczytał gdzieś, <laughs> że największa lekcja jogi w Polsce miała 760 osób. Więc 6 września o godzinie 760.
Nie 7 tysięcy, tylko 700, tak? To jest do pobicia.
Właśnie tak, więc słuchajcie, 6 września o godzinie 10 rano spotykamy się, ma być nas przynajmniej 761.
Dobra.
Okej, jeszcze nie jest to wydarzenie ogłoszone, żeby zrobić po prostu największą lekcję jogi w Polsce.
I gdzie to będzie?
W naszej jogowej jamie i w okolicy.
Aha, tam
Generalnie marzymy, żeby było nas 1000, więc mówimy o tym.
Ja myślę, że fajnie, żeby to jakoś tak, żeby każdy poudostępniał, powiedział to swoim znajomym.
Ja udostępniam.
Więc tą plotką skończymy dzisiejsze spotkanie.
Jak tylko będzie materiał.
Tak, słuchajcie, wielkie wyrazy wdzięczności Magdzie, która nas tutaj przyjęła, stworzyła piękne miejsce i na pewno dużo dobrego i ciekawego będzie się działo.
A to dzięki Twojemu pomysłowi.
Ale też wdzięczności dla Was, że z nieskończonych możliwości, co moglibyście teraz robić we trzech byliście tutaj z nami. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.